Cześć! Dzisiaj zaprezentuję Wam samochód, który na rynku jest już od jakiegoś czasu, bo od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I jest to jedyny samochód w takim nadwoziu wśród marek nie premium, czyli S U V Coupé. A oto Renault Arkana. Tył Arkany to jest właśnie ten dziwny element, no bo jak widzicie, jest to nadwozie typu coupé, a mimo wszystko jest to z zewnątrz, przynajmniej naprawdę duży samochód z gigantycznym prześwitem, bo ma dwadzieścia centymetrów, ale z drugiej strony Dacia Jogger, która wcale S U V-em nie jest, również ma tak duży prześwit. Co ciekawe, mimo tego, że samochód jest naprawdę dużym autkiem, tak jak już o tym przed chwilą wspomniałem, to jest on zbudowany na platformie podłogowej takiej samej jak Renault Clio czy Renault Captur, które są mniejszymi samochodami. Jest to platforma podłogowa modularna, więc oczywiście ten samochód jest dłuższy od tych samochodów, ale jak za chwileczkę zobaczycie wnętrze, podobieństwo do Captura jest i to bardzo, bardzo duże. Ten bardzo czarny samochód, który widzicie, jest w wyposażeniu E-Tech Engineered. Chyba to, to jest ta trudna nazwa, dokładnie to samo co Captur, którego testowałem i w wielu miejscach do Captura go będę porównywał, ponieważ tak jak Wam przed chwilą mówiłem, dzieli on płytę podłogową i wnętrze z Capturem. Jest obrzydliwa pogoda, także ja bym się chował do wnętrza. Zobaczcie sobie teraz kilka przebitek Arkany i napiszcie w komentarzach, co sądzicie o jej wyglądzie zewnętrznym, a resztę w środku.
Arkana mierzy nieco ponad cztery i pół metra i waży nieco ponad tysiąc czterysta kilogramów, więc jest faktycznie dużym i masywnym suwem, przynajmniej takie robi wrażenie wizualne. Poza tym, że jest masywna, to jest po prostu jakaś taka ciekawa, a w szczególności w tym bardzo ciemnym, znaczy się po prostu czarnym lakierze w najwyższej wersji wyposażenia. Myślę, że jest to samochód, który zdecydowanie będzie przyciągał uwagę i tak jak się dowiecie w dalszej części testu, przyjemnie się nim jeździ. Niestety ma też sporo minusów.
Ja Was bardzo przepraszam, ale większość tego testu odbędzie się zza kierownicy Arkany, ponieważ po prostu warunki atmosferyczne dzisiaj są obrzydliwe. No, taka jesień. Wracając do samochodu. Bardzo dziwnie w tym samochodzie się siedzi, a raczej pierwsze wrażenie moje było bardzo takie właśnie nietuzinkowe, ale myślę, że to tylko i wyłącznie dlatego, że przesiadłem się do tego samochodu prosto ze Skody Karoq, która jest takim najbardziej konwencjonalnym, klasycznym, klasycznym, normalnym S U V-em. I pozycja w tym samochodzie w porównaniu do pozycji w Karoqu diametralnie się różni.
W tym aucie kompletnie nie siedzimy tak jak w suwie. W tym aucie siedzimy bardziej jak w jakimś kompakcie i to jeszcze takim niskim kompakcie. Mamy jeszcze tutaj okno dachowe, co również potęguje nam efekt tego, że ten samochód jest mocno taki zmiażdżony, nazwijmy to, w środku. Szyba, która nie jest zbyt wysoka, ta odległość też jest mała. Pedały, które wciskamy zdecydowanie bardziej do przodu niż jak w suwie, jakoś, jakoś w taki sposób. No i to wszystko właśnie sprawiło, że poczucie tutaj zupełnie inne niż w konwencjonalnym suwie. I mi akurat ten układ bardzo pasuje, ponieważ mamy tutaj naprawdę duży prześwit, tak jak Wam wspominałem. Mamy tutaj dosyć duże koła, więc cały samochód jest po prostu wysoko zawieszony, ale pozycja jest taka, jaką lubię, czyli taka, jak w standardowym samochodzie być powinno, a patrzymy na świat z góry. Więc moim zdaniem to jest rewelacyjne właśnie połączenie. Coś podobnego mają często crossovery. Ja pamiętam, że w Exceedzie, którym się zachwycałem, właśnie była podobna sytuacja. I to jest zdecydowanie na plus, że ten samochód daje nam wrażenie innego samochodu, jeżeli chodzi o pozycję za kierownicą. Niestety minusem jest to, że ogólnie to wnętrze, spójrzcie na nie, ono jest wnętrzem Captura. Chociażby podłokietnik, to jak tutaj jest szeroko, to jak my się tutaj czujemy, więc generalnie S U V segmentu C, całkiem duży samochód, a w środku autko miejskie. Jednostrefowa klimatyzacja, nie może być dwustrefowej klimatyzacji. Cały, cały czas tutaj jest ten, no, nie najlepszy system inforozrywki od Renault. Chodzi mi tylko i wyłącznie jakby o jego zacinanie się. No, poza tym to jest w miarę spoko, ale niestety no, w dzisiejszych czasach no, no mogło być to dużo, dużo lepiej i chociażby mogło być coś takiego jak w nowej Megance E-Tech czy w Australu. Nawiasem mówiąc, te dwa samochody możecie sobie zobaczyć u mnie na kanale.
Jeżeli kiedykolwiek siedzieliście w Clio albo Capturze, to odnajdziecie się w tym wnętrzu. Najfajniejszą rzeczą moim zdaniem jest właśnie ten selektor, który służy do wybierania kierunku jazdy. Bardzo przyjemnie i wygodnie się go obsługuje. Nad nim zobaczymy niestety jedyną możliwą, czyli jednostrefową klimatyzację. No i naprawdę nieduży podłokietnik, uchwyty na napoje są, ale w takim miejscu jak widzicie. Jedyny plus tego wnętrza to chyba fotele. Eleganckie i całkiem wygodne, ale również ich regulacja elektryczna to taka trochę porażka w porównaniu do konkurencji. No i to są zegary, które widzicie. Niestety na wnętrzu się zawiodłem.
Więc nie dziwota, że ja ten samochód najbardziej będę porównywał właśnie do Captura, no bo mamy to samo wnętrze, tą samą płytę podłogową, co w praktyce niewiele znaczy, no bo ten samochód jest od niego dużo, dużo większy. I jeszcze w moim egzemplarzu mamy dokładnie tą samą jednostkę napędową. Bardzo przyjemny układ hybrydowy, natomiast moim zdaniem w tak dużym autku fajnie byłoby, gdyby miał jeszcze troszeczkę więcej mocy, bo w miejskiej jeździe nie ma najmniejszego problemu, dodajemy gazu i przez to, że Wtedy rozpędza nas silnik elektryczny, to mamy takiego delikatnego kopa. No natomiast gdzieś jak już jedziemy krajówkami czy autostradą, to chciałoby się, żeby ten samochód miał trochę mocniejsze odejście. Natomiast wbrew pozorom Arkana się całkiem dobrze prowadzi. Moim zdaniem przez to, że ten samochód nie jest aż tak wysoki. Tak jak mówiłem, on jest dosyć wysoko zawieszony, natomiast jest on troszeczkę jakby spłaszczony. I wydaje mi się, że przez to e, gdzieś tam przy jakichś nierównościach na drodze, czy nawet przy szybszych zakrętach jedzie się tym samochodem całkiem przyjemnie, a jak macie dziurawą, jakąś polną drogę, dojazd do domu, to powiem Wam po prostu, no jak terenówką. Mimo tego, że mamy tutaj dosyć duże y, felgi, to opony i tak są całkiem grube, dzięki czemu kompletnie nie musicie się bać jadąc po jakichś nierównościach. Kolejną kwestią, którą warto poruszyć, jeżeli chodzi o rozmiar tego samochodu, to wielkość bagażnika, przynajmniej w wersji hybrydowej. Jest tutaj podwójna podłoga, ale my akurat pod podwójną podłogą mamy koło, lewarek i cały taki zestaw, więc krótko mówiąc nie możemy sobie tej podłogi opuścić, jeżeli mamy te rzeczy. I no, powiem Wam, że bagażnik niestety, ale w tym, e, w samochodzie takiego rozmiaru jest moim zdaniem zdecydowanie za mały. Dodatkowo ani uchwytów na siatki jakieś z zakupami tam nie ma, jedna lampka i naprawdę duża klapa, która bez sterowania elektrycznego nie jest niczym przyjemnym. Trzeba mocno tą klapą trzasnąć. Nie otwiera się ona w ogóle zbyt wysoko, więc osoby, które mają powyżej, nie wiem, metr osiemdziesiąt pięć już będą haczyli głową o tą klapę. No niestety, ale renówki moim zdaniem to są samochody bardzo ładne, ale projektowali je chyba artyści, a nie inżynierowie. Tutaj po prostu brakuje takiego mocno technicznego przemyślenia. Jakość wykonania wnętrza, no tak samo jak we wszystkich renówkach, jest dobrze, ale mogło być trochę lepiej, bo niestety plastiki tutaj trzeszczą i jak za samochód, jak w samochodzie, za który płacimy sto siedemdziesiąt tysięcy złotych w tej wersji wyposażenia z tym silnikiem, to niestety moim zdaniem miejscami jest troszeczkę zbyt tandetnie, aczkolwiek wizualnie naprawdę jest bardzo ładnie. No, na przykład ten plastik tutaj, on jest taki, to ma imitować włókno węglowe, no, no widać, że to jest plastik i tak, moim zdaniem jak już coś jest plastikowe, to niech już będzie z takiego chamskiego normalnie plastiku i wtedy wszyscy wiemy, okej, no dobra, to jest plastikowe. No najbardziej rozmiar tego wnętrza widzimy po tym podłokietniku, który jest tylko i wyłącznie dla jednej osoby, regulowany jakby tylko w przód i w tył. No i to nie jest podłokietnik y, rozmiarowo z S U V segmentu C.